Mamy zadanie pierwsze. Liczba 3 do potęgi minus 2,4 razy 3 do potęgi 2 piąte i całość podniesiona do 1 drugiej jest równa. I tutaj, moi drodzy, będą Wam potrzebne wzory z kart, jeżeli nie pamiętacie. Wzór na mnożenie potęg o tych samych podstawach oraz następnie wzór na potęgowanie potęgi. Najpierw zajmiemy się pierwszym wzorem. Czyli jeżeli mnożymy potęgi o tej samej podstawie, to wykładniki dodajemy. Czyli mamy 3 do potęgi minus 2,4 dodać 2 piąte, czyli 4 dziesiąte i całość podniesiona następnie do 1 drugiej. Z dodawania otrzymujemy 3 do minus drugiej i teraz stosujemy drugi zakreślony wzór, czyli na potęgowanie potęgi. Wykładniki mnożymy. Tutaj mała poprawka, tam było 3 po prostu do 1 drugiej, ten plus nam do niczego nie jest potrzebny. Czyli mamy 3 do minus pierwszej, a 3 do minus pierwszej zgodnie ze wzorem na potęgę o wykładniku ujemnym wynosi 1 przez 3 do pierwszej, czyli 1 trzecia. Poprawna odpowiedź to C.